Dzień dobry, z tej strony Pumer i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zbudować farmę jedzenia, czyli pokroju marchewki i ziemniaki. Więc jeszcze przed rozpoczęciem zapraszam na Discorda IC Boys, gdzie jestem członkiem, i do zasubskrybowania tego kanału, tak jak i moich socjali typu TikTok i Instagram. Wszystko macie w opisie, a jak coś, to zaczynamy. Czyli rzeczy, które dzisiaj użyjemy, to jest woda, minecart z hopperem, hopper, glowstone, marchewki, gdzieś tak z dobry stack marchewek albo ziemniaków, komposter, slaby, oczywiście motyka, ściany. W tył możemy wybrać na przykład dwa sposoby, czyli na przykład w moim przypadku no to będą po prostu cobblestone'owe ściany albo ładne szkło, dwa villagery i skrzynki. Więc co? Zaczynamy budowę. No i teraz kopiemy dziurę, wlewamy tam wodę i stawiamy nasz kompostownik. I teraz używamy naszej motyki, żeby zasadzić nasze marchewki. Lecimy 4 kratki od kompostownika i zakrąglamy. No i teraz dajemy nasze marchewki albo ziemniaki. No i teraz robimy ściany. No i teraz zostawiamy tutaj otwarcie, no i w stronę naszego kompostownika możecie zrobić to w każdą stronę. No i jedyne co robimy, no to stawiamy hopper do ziemi. Pod tym hopperem robimy skrzynkę i na to potrzebujemy teraz tor. I ten tor kładziemy tutaj, jak i zarazem nasz minecart z hopperem. Jeżeli to już mamy zrobione, to bierzemy trapdoor. No i ten trapdoor stawiamy nad naszym minecartem. Jak już to mamy zrobione, no to teraz jeszcze robimy taki mały daszek. Jeden z tych ścian musi być w tą stronę od naszego farmera. Teraz robimy tutaj dziurę, wkładamy slaba i okrążamy to znowu płotem. Teraz co robimy? No to tutaj wstawiamy jednego z tych villagerów, który po prostu, oto ten farmer, będzie podawać mu wszystkie te plony, które będą tutaj leżeć. I na sam koniec stawiamy glowstone, żeby to wszystko jakoś ładnie rosło w nocy. No i jak nasz wieśniak ma już tutaj troszkę naszych plonów, no to po prostu po jakimś czasie ten wieśniak da plony oto temu villagerowi, przez co te plony będą wpadać do minecarta z hopperem, do hoppera i będzie to lądować w skrzynce. No i tutaj jak możecie zobaczyć, po jakimś czasie po prostu to wszystko będzie wpadać.
No, akurat tutaj ja mu troszkę tych marchewek dałem, żeby po prostu to przetestować. No i po prostu, jak możecie zobaczyć, on będzie to mu rzucał i to będzie wpadać tutaj do skrzynki i będziecie w sumie w godzinkę mieli gdzieś zależne od tick rate'u waszego serwera, no to po prostu po jakimś czasie, na przykład po tej godzince, będziecie mieć chociaż te 3 staki marchewek. Więc no co, jeżeli wam się spodobał ten typu odcinek, no to zostaw subika i łapkę w górę. Więc to wszystko, co chciałem wam dzisiaj pokazać i cześć!